Na wirtualnej kanapie gościmy poseł Stąd pomysł
Dziękuję. Właśnie wierzę, że
Dobry Państwu.
Okazją do
Dzień dobry. Dzisiejszym gościem wirtualnej kanapy jest pan Ryszard Białkowski, radny miasta Konina, były działacz Solidarności. Dzień dobry, witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie Ryszardzie, trzydzieści lat temu, pamiętna data, był pan wtedy w Koninie. Jakie są pana wspomnienia z, z, z tego okresu?
Już można powiedzieć, że w sobotę dwunastego odbywał się w Koninie strajk w szpitalu. Wszystkie komisje zakładowe tam miały swoich przedstawicieli. I jeden z postulatów był, żeby budynek Komendy Wojewódzkiej Milicji przekazać na szpital. I ja wiem, o godzinie chyba, bo my pełniliśmy też dyżury w zarządzie w regionie, bo coś tam się zaczęło niedobrze dziać. Różne takie faksy przychodziły i to jedna treść była taka, druga taka. No nie wiadomo było też, jak się zachować. I ja o godzinie chyba dziewiętnastej albo o godzinie dwudziestej byłem tam w tej sali, gdzie odbywał się ten strajk. I poszedłem do domu, wykąpałem się i mówię, to rano z powrotem tam wrócę, zobaczyć, co tam się dzieje. Ale o godzinie szóstej rano głośno tak u sąsiadów grał telewizor i słyszę głos Wojciecha Jaruzelskiego. Zaraz od razu do żony mówię, no pewnie się coś wydarzyło. Nie? Włączyliśmy telewizor, patrzymy, a Jaruzelski ogłaszał, że wprowadza stan wojenny. To było dla mnie bardzo duże zaskoczenie, bo wszystkie instrukcje, jakie otrzymywaliśmy z Komisji Krajowej Solidarności i z takiego sztabu kryzysowego, który się utworzył, to były na temat stanu wyjątkowego. To całkowicie zmieniało postać rzeczy, że inne były założenia, inne były przygotowania, jak się do tej sytuacji, która miała się wydarzyć. No i jak to usłyszałem, to od razu ubrałem się, wyszłem i poszłem do kolegi, do Buszko. Żona mówi, został internowany.
Do drugiego Romana, do Romaszko, też internowany. Do Mirona Rogackiego też był internowany. Jeszcze byłem w kilku miejscach, też internowani. A to nic, tylko przyszedłem do domu, mówię do żony, mówię, słuchaj, jak wszystkich internowali, to i na mnie przyjdzie kolej, nie? No i się przygotowałem po prostu na to, że tam kazałem tam szczoteczka do zębów, pasta, papierosy paliłem, teraz od osiemdziesiątego dziewiątego roku już nie palę.
No właśnie, pan również.
Jeszcze pamiętam klubowe, pewno ze dwie paczki mi żona dała. Wziąłem to wszystko i w kieszeń do płaszcza i wyszłem sobie z domu. I o godzinie dziesiątej była msza święta w kościele świętego Maksymiliana Kolbe. Było poświęcenie sztandaru Huty Aluminium. Jeszcze na tej mszy tam byłem, ale już widziałem, że tam panowie z aparatami, ktoś tam coś, już było widać ten ruch, że coś takiego. No i ja mówię, to już nie wracam do domu, tylko idę do, pojechałem do Starego Konina, bo tam rodzice moi mieszkali i na wszelki wypadek się z nimi pożegnałem, nie? Mówię, no na pewno jestem tam gdzieś na tej liście. No. Teraz, po latach, jest po prostu wyjaśnienie na tą sprawę w dokumentach moich, które otrzymałem z I P N-u, że były, że była lista osób, na której ja byłem. Ta pierwsza, osób internowanych, co mieli być do Mielęcina internowani. Ale w związku z tym, że o godzinie dwunastej została pacyfikacja tego strajku w szpitalu, osoby, które tam były, zostały internowane, a nie były na liście. I dlatego to troszeczkę tak pokrzyżowało plany Służbie Bezpieczeństwa. No ale na następny dzień no też pojechałem do rodziców, trochę tak jakby, no trochę się tam ukrywałem, trochę tego, ale ja wiem, no organizowaliśmy jeszcze zbiórki pieniędzy, takich darów, żeby po prostu tym rodzinom, które osoby zostały internowane, żeby ich wspomóc. No i ja wiem, pewno to tak było do szesnastego. szesnastego y, przychodzę do, a żona mówi, słuchaj, mój ma wezwanie na godzinę siedemnastą na Komendę Wojewódzką Policji. Ja mówię, dobrze, no to z powrotem wziąłem te przyrządy, które tam szczoteczka, pasta, papierosy. Jeszcze do tego wziąłem sobie Biblię. Nowy Testament. Pamiętam, że ty, nie całą Biblię, tylko Nowy Testament. No i też, a wiedziałem, że te osoby, które były wezwane czternastego, piętnastego, to które nie podpisały współpracy, zostały po prostu internowane. No to przychodzę, pierwsze takie, patrzę, siedzi, ja nie wiem jakie tam, bo tam stopni to nie było widać, bo to po cywilnemu. Nie? No i pierwsze pytania tam różne na temat tam wprowadzenia stanu wojennego. I, a w tym czasie też jeszcze szesnastego grudnia właśnie była ta akcja w kopalni Wujek, gdzie zginęli górnicy. I troszeczkę już ze mną była troszeczkę inna rozmowa. Jak nie chciałem podpisać tej współpracy, nie, no to inni jak nie podpisali, to internowali. A w tym dniu właśnie, to nie wiem, no może to było tak z, zbieg okoliczności, że akurat te wydarzenia troszeczkę tak jakby wystraszyły te służby, bo tak jak roz-, koledzy przekazywali później, to bardzo brutalnie z nimi się obchodzili, a ze mną to jakoś tak, można powiedzieć, no i nie podpisałem tego i ja nie wiem, chyba normalnie spisano protokół ze mną i tak dalej. Ja jeszcze tego protokołu nie chciałem podpisać, a to powiedział, że będzie mnie tego. No to ja przeczytałem, patrzę tam wolne miejsca. Chciałem, mówię, nie, mówię, bo tu jeszcze pan mi coś dopisze czy tego i na samym końcu się tam na tym protokole się podpisałem. No i puścili mnie do domu. Ale znów za parę dni do zakładu pracy przyjechali. Ja myślałem, że to jakiś, bo taki znajomy, nawet do szkoły z nim chodziłem, nie? Weszli i mówi, ja byłem na warsztacie, pracowałem jako brygadzista. Myślałem, że przyjechali po jakieś tam części albo po coś do tego, nie?